Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy chorego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najwyższy duszy i ciała lekarzu, nigdy nieustające źródło życia, Boże nasz i Ojcze, Twoja opatrzność wszystkim rozporządza. Bez Twojej woli nic się stać nie może. Nie pamiętałem o Tobie w mych radościach, nie dziękowałem Ci za dary dobroci Twojej. Ale nie karz mnie, Boże, w gniewie swym. Nie odrzucaj pokornej modlitwy, smutku i umartwienia mego. Dla Ciebie, Panie, chcę znosić tę chorobę. Dla miłości Jezusa Chrystusa i przez pamięć na Jego mękę, rany i śmierć najboleśniejszą. Panno Najświętsza, Matko Boska, cierpliwości wzorze, napełnij serce moje taką pokorą i uległością ku wyrokom Boga, z jaką na konanie Syna Twego, toczenie się krwi Jego i świętego boku przebicie patrzyłaś, abym wszelkie cierpienie na mnie przychodzące umiał ofiarować Bogu z wdzięcznością Syna wiernego i na odpłacenie za grzechy i przestępstwa moje. Jezu, dobroci nieskończona, który Łazarza wskrzesiłeś ze zgnilizny grobowej, błagam Twego miłosierdzia. Racz wzbudzić mnie łaską przenajświętszą z głębokiego grobu złości i win moich. I żebym do Ciebie, Pana mojego, pod słodkie Twe jarzmo szczerze powrócił i w nim trwała na żywot wieczny. Nie tyle o zdrowie Cię, Panie, błagam, jako prawdziwe poddanie się woli Twojej, abym królestwa Twego i sprawiedliwości Jego pragnął przede wszystkim. Ty sam wiesz, co mi jest potrzebne. Twoje miłosierdzie niechaj mną zarządza. Twoja litość nad wszystkie sprawy Twoje. Uzdrów tylko duszę moją, Ojcze dobroci przedwieczna, i dodaj mocy na zniesienie wszystkiego, cokolwiek mnie spotka, według Twoich wyroków. Ażebym smutkiem i weselem moim w życiu i po skończeniu doczesności chwalił i błogosławił przenajświętsze imię Twoje.
Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym na wieki wiecznie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.